Witam serdecznie, tym razem nietypowo, bo, bo przy poniedziałku. Yy, zaczynamy kolejny sezon Dana White Contender Series. Jestem dużym fanem, więc zapewne yy, będą, no stawiam, że pewnie większość gal, będzie ich dziesięć, będzie dziesięć pewnie typowań, podejrzewam co tydzień, jak będę tylko miał oczywiście czas na to, żeby nagrać. Yy, no i co, zaczynamy oczywiście pierwszy sezon, tutaj już mamy jedną niespodziankę zasadniczo, wypada walka, no z tego co wiem jeszcze to oficjalu chyba nie widziałem, ale mm, nie zrobił William Souza wagi tutaj dziesięć funtów, więc wątpię, żeby dopuścili go do pojedynku z Faridem Basharatem, więc cztery pojedynki tylko lecimy. Te typowania będą szybkie, bo no jednak te cztery pojedynki zasadniczo też gdzieś tam więcej się można było na tym skupić, bo tych pojedynków jest mniej. No to jest szkoda, bo Farid Basharat no w moich oczach to był chyba największy faworyt tej karty i raczej tutaj dość Dość pewne zwycięstwo prawdopodobnie zawodnika z Afganistanu, yy, byłego zawodnika oktagonu czeskiego. Yy, pewnie byśmy go w U F C zobaczyli. William Souza, mistrz Jungle Fight w dwóch kategoriach. Yy, do tego pojedynku nie dojdzie. Yy, no, były chyba takie sytuacje, że tak, ta, aż tak wagę przestrzeliwali, przestrzeliwywali zawodnicy. Yy, ale no tutaj pierwszy sezon i takie jebnięcie, powiem szczerze, dziesięć funtów, no znaczy drugiej szansy na kontenderze nie dostanie. Jeszcze tutaj taka mała ciekawostka, sobie tak przejrzałem zeszłorocznego kontendera. pięćdziesiąt pojedynków, siedemnaście pojedynków zakończyło się zwycięstwami underdogów. No i tutaj jest, możemy zobaczyć na nazwiska, które się awansowały też w większości. Tutaj praktycznie każdy z tych, no jakieś pojedyncze nazwiska. Oliver Murad na pewno nie wszedł do U F C, Will Harinho też nie, ale zasadniczo mamy tutaj zawodników bardzo solidnych, którzy w U F C sobie radzą bardzo dobrze, jak Anderson Brito, chociaż on w debiucie przegrał, jak Chidi Njokuani, jak Jailton Almeida, do którego też tutaj pewnie nawiążę dzisiaj, jak Caio Borralho, no i tutaj jeszcze zasadniczo Maheshate też, który był największym underdogiem, który wygrał w zeszłym sezonie, aczkolwiek ten zeszły sezon też był taki, bo mieliśmy tych Chińczyków też, akurat teraz Dana White Contender Series zrezygnowało z Chińczyków, mamy te Road to U F C, które się rozegrało, no nie wiem, parę miesięcy, nie wiem, ze dwa miesiące temu to było chyba i, i będzie chyba w październiku kolejna edycja na gali jakiejś tam, chyba w Abu Dhabi U F C dwieście osiemdziesiąt coś gdzieś mi mignęło, więc tutaj, no jakościowo roster wydaje mi się, że będzie być może mocniejszy nawet paradoksalnie niż ten zeszłoroczny. No tutaj sporo niespodzianek mieliśmy, takich właśnie jak Potieria, jak właśnie Maheshate, Johan Lainez z Justinem Balistem, no dobra, mniejsza, omińmy to już. Cztery pojedynki na karcie. No przejrzałem dobrze tą kartę i powiem szczerze, że mam tutaj swoich faworytów dość wyraźnych praktycznie we wszystkich walkach.
No i co, zapraszam do oglądania, bo to będzie szybkie typowanie. Myślę, że gdzieś w jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut polecimy te cztery walki. Zapraszam do oglądania. Pierwszy pojedynek tego sezonu to jest kategoria musza Alessandro Costa kontra Andres Luna Martinetti, starcie brazylijsko-ekwadorskie. Obaj zawodnicy, co ciekawe, obijają się na scenie meksykańskiej. Alessandro Costa to jest mistrz organizacji Lux Fight, Lux Fight League. To jest gościu, który pod skrzydłami Diego Lopeza walczy. Diego Lopez to też taki zawodnik, który on się bił chyba z Jandersonem Brito w zeszłym sezonie, z tego co pamiętam, wszedł last minute do pojedynku z Brazylijczykiem. Zasadniczo gościu o bardzo dobrym rekordzie, też Brazylijczyk, ale reprezentujący chyba Meksyk, ale nie jestem pewny. Alessandro Costa też wcześniej miał walkę na kombaty, który przegrał z Iwanem Hernandezem Floresem przez splita. No tutaj dosyć taki pokaźny, bym powiedział, zasób walk. Tutaj to można się dobrze przyjrzeć Brazylijczykowi. Brazylijczyk ma kiepskie warunki fizyczne, metr sześćdziesiąt. Powiem szczerze, tak, on wygrywał tutaj na, na, na tym Luxie, ale do mnie gdzieś to jakoś szczególnie te jego pojedynki nie, nie przemówiły yy, strasznie. No, nic rewelacyjnego, powiem szczerze. Ja gdzieś tam yy, nie wróżę mu na przykład przyszłości w U F C. Zresztą no podobnie jest, jeśli chodzi o Martinettiego. Martinetti to jest zawodnik, tak jak wspomniałem na początku, z Ekwadoru, dwanaście zero. Zawodnik, który ostatnio wojował w kategorii koguciej. Bił się ostatnio na U W C, to też jest oczywiście meksykańska organizacja. Wcześniej bił się de-, dla F F C w, Ekw-, brr, w Peru. Gala to chyba była w Ekwadorze, tak? Ale y, ogólnie F F C to jest y, organizacja peruwiańska, z tego co pamiętam. No dwanaście zero i tutaj sporo zwycięstw przed czasem. On się bił, tak jak mówię, w kategorii em, koguciej, głównie osiem wygranych przed czasem em, Andresa Luny i przede wszystkim no też jest sporo większy od Costy, dziesięć centymetrów, więc tutaj ja gdzieś powiem szczerze przewiduję, że to może się skończyć dzięki właśnie gdzieś tam warunkom fizycznym Luny, bo moim zdaniem oni um, sportowo jakoś strasznie nie odbiegają od siebie. Oglądałem Martinettiego, nawet właśnie tu walkę jego z Munozem, Marcosem Munozem na tym F F C, powiem szczerze, i w kategorii Gucci, aha, to było w kategorii muszej. Naprawdę gościu bardzo silny, to trzeba przyznać, na tą kategorię to dzięki swoim gabarytom naprawdę dobrze wykorzystywał. On nie jest jakiś mega szybki, nie jest... Yy, na pewno tutaj jeśli chodzi o dynamikę, jakąś tam technikę, wydaje mi się, że Alessandro Costa prawdopodobnie będzie miał przewagę. W parterze no niby tam coś tam się kręci i tak dalej, ale Costa nie jest jakimś wybitnym grapplerem. On wygrywał oczywiście przez poddania i to tych walk wygrywał sześć, yy, ale powiem szczerze, że dla mnie nie jest, to nie przemawia do mnie ten zawodnik. Totalnie. Yy, yy, Luna Marti, <laughs> Martirenti, Martirenti też nie przemawia do mnie jakoś yy, strasznie, ale ja sobie gdzieś tam scenariusz tego pojedynku przewiduję taki, że prawdopodobnie No dojdzie, być może to dojdzie do decyzji. Takie odnoszę wrażenie. Kursy mamy takie, jakie mamy. Zobaczmy w ogóle na spadki, jakie mieliśmy. W ogóle to się zaczęło od dwa siedemdziesiąt na Costę i te kursy leciały na łeb. W tej chwili mamy jeden czterdzieści jeden średni kurs. Faworytem był ym, Andres Luna, jeden pięćdziesiąt był kurs na niego, tutaj trójka się już zrobiła. Kursy startowe wyszły trzynastego lipca. No i to sobie tak rosło, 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 aż mamy w tej chwili trzy zero trzy. Ja się absolutnie nie zgadzam. Jeśli miałbym wystawić, dałbym tutaj yy, jeden pięćdziesiąt pięć gdzieś <clears throat> na Costę. Myślę, że na Marti, Martinettiego byłoby gdzieś w okolicach pewnie dwa czterdzieści. No tutaj przestrzelony dość mocno moim zdaniem. Znaczy dobra, duża masuwa tutaj poszła na Costę i dla mnie on nie jest aż tak dużym faworytem i ja ten pojedynek tam pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ja po jeden czterdzieści bym na niego nie postawił w życiu. Mamy over dwa i pół, jeden osiemdziesiąt realne. No myślę, że tutaj w kategorii muszę zasadniczo więcej, większość tych pojedynków kończyło się w przed, nie, nie przed czasem, tylko na punkty. Jeszcze rzućmy okiem właśnie tutaj, bo mieliśmy dwa upsety tylko w zeszłym roku yy, i to był C J Vergara, który wygrał przed czasem yy, w pierwszej rundzie z Bruno Correą i to był Carlos Hernandez z Danielem Barezem yy, na pełnym dystansie. Więc ja myślę, że to się skończy prawdopodobnie na punkty. To będzie wyrównana walka. Jaki jest mój scenariusz najbardziej realny, jeśli chodzi o ten pojedynek? Wydaje mi się, że yy, bardzo realne jest to, że yy, znaczy tak, sportowo ciut mniej więcej argumentów ja bynajmniej daję Brazylijczykowi, ale to jest taki jeszcze regionalny poziom i Martinetti też, to jest takie, no być może Martinetti odpali i będzie drugim Marlonem Verą w tym U F C, ale w co ja wątpię i, i na ten moment są zawodnicy, którzy mm, moim zdaniem po wyrównanym pojedynku nie dostanie żaden angażu prawdopodobnie w organizacji, tak, takie, takie mam przeczucie. Scenariusz dla mnie bardzo realny to jest właśnie to, że Ekwadorczyk tą swoją fizycznością być może zajedzie Costę, o ile będzie miał pewnie problemy na początku w pierwszej rundzie, to jeśli to zejdzie do parteru, jeśli to będzie wykorzystywał, tak jak właśnie mówię, bo oglądałem dobrze pojedynek Ekwadorczyka tutaj z Marcosem Munozem wczoraj i naprawdę gościu na początku pie-, pierwszej rundzie miał tam jakieś problemy, ale jest bardzo Ekwadorczyk taki statyczny. Wydaje mi się, że dość zimno myślący taki, jakby to określić, brakuje mi słowa, taki, no ta I Q wydaje mi się, że jego jest dosyć wysokie w klatce. Mogę się mylić, bo nie, nie oglądałem jego wielu pojedynków, nie pamiętam, oglądałem tutaj też te pojedynki na O W C, coś tam widziałem, więc yy, on też jest w stanie skończyć rywala jak najbardziej. Wydaje mi się, że tutaj to będzie taka dosyć zachowawcza, może to być walka i, yy, i, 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 i różnie może w tym pojedynku być. Dla mnie, tak jak mówię, jeszcze już reasumując, taką najbardziej, wydaje mi się, yy, realną, realnym scenariuszem jest to, że Martinetti będzie w stanie tutaj obala, znaczy obalać, kontrolować z góry przede wszystkim, bo jest dużo większy będzie, jak złapie jeszcze wodę, to tutaj będzie no sporo może być większy, bo tak jak mówią, walczy w kategorii koguciej, te wcześniejsze też pojedynki i no i metr siedemdziesiąt jest, jest naprawdę spory gościu.
yy, silny, wydaje się, na tą kategorię, więc tutaj różnie może być. Ja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt daję w tym pojedynku, yy, ale i tak jak mówię, ja bym yy, tutaj mm, nie postawił pieniędzy swoich na Costę. Nie po tym kursie na pewno. Jeśli to by było więcej, to jeszcze bym się zastanowił, ale no ja w tym pojedynku daję pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc jeśli miałbym zagrać, automatycznie byłby to bet na Ekwadorczyka. Jednak czy sportowo jest na tyle dobry ym, Luna, żeby wygrać z Costą? No nie wiem. Ja tutaj na razie skipuję ten pojedynek. Yy, może coś wyrzeźbimy, ja pewnie będę stawiał jutro, zobaczymy jeszcze. Yy, mamy w tej chwili też spadki w tej chwili. Aha, spadki mam na Costę już tak. Yy, jeszcze w ostatnich dniach pewnie też jeden cztery cztery, jeden cztery jeden. No nie wiem, ja bym się zastanowił jednak, żeby, czy to, czy to zagrać. Także na ten moment dla mnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Pojedynek numer dwa, yy, kategoria piórkowa, Denis Buzukja kontra Kaleio Romero, pojedynek amerykański. Yy, no i co mam tutaj Denisa Buzukję, który już w ubiegłym roku, w ubiegłym, nie, on walczył w dwa tysiące dwudziestym roku w kontenderze, yy, przegrał tam na pełnym dystansie wtedy z Mesikiem Bagd-, Bagdasarianem, który w U F C jest już. Yy, był faworytem Buzukja w tamtym pojedynku, no zawodnik, który związany jest praktycznie całą karierę z organizacją Ring of Combat, jest mistrzem tej organizacji. Po tamtej porażce zwycięstwa dwa w zeszłym roku, jeszcze tutaj dołożył w lutym zwycięstwo z Joshem Rollerem na pełnym dystansie trzyrundowym. No Buzukja zasadniczo nie ma jakichś rewelacyjnych nazwisk, ale jest to gościu, ma no, naprawdę dużo umiejętności, tutaj tego nie można mu zarzucić. Dobre warunki fizyczne na kategorię piórkową, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, może wzrostu nie jest jakiś ogromny, ma bardzo dobry zasięg, reprezentant ym, klubu Longo and Weidman, tak to chyba teraz, yy, tak, Longo na pewno, u Longo. Jego rywalem jest Kaleio Romero sześć jeden, zawodnik, który się wywodzi z zapasów zasadniczo. W większości gdzieś tam dużo osób pisze, że no zapasie, zapasie. Powiem szczerze, tak, ja oglądałem jego pojedynki tutaj z Israelem Delgado przede wszystkim na pełnym razie to jest taki dosyć dobry materiał poglądowy. Oczywiście to było prawie trzy lata temu i to mogło się dużo zmienić w karierze jego, ale zasadniczo te jego zapasy nie są zbyt funkcjonalne, jeśli chodzi o M M A. I yy, no też patrząc na jakie ma, jakich ma tutaj rywali, zero jedenaście, zero trzy, porażka z Jonasem Flokiem yy, przez knockout ciosami, gdzie Jonas Flok to nie jest w ogóle zawodnik, który z tego co sobie przypominam, to nie jest zawodnik, który by wygrywał yy, przez knockout, raczej dosyć rzadko, tych knockoutów dużo nie było w jego karierze, bo były o pięć na piętnaście wygranych. No wygrywał, ale tutaj raczej z zawodnikami takiej klasy sobie, jak dziesięć dwadzieścia jeden na przykład, no znokautował Kaleio Romero. Yy, Ostatnie zwycięstwo jego w czerwcu w zeszłym roku z Andy Perezem, też z gościem z rekordem siedem dwanaście. Miał walkę jeszcze zakontraktowaną na L F A, wypadła ta walka, więc to mogło być poglądowo bardzo mm, dużo przed tym pojedynkiem. Reprezentant Team, Team Alpha Male przede wszystkim też warto to wspomnieć.
No i co tutaj kursy w tej chwili faworytem jest Buzukja dużym. Ja akurat tutaj się przy, yy, przykładam rękę do tego i ja jestem jak za Buzukią. Na ten moment po wypadnięciu yy, Basharata dla mnie Buzukja to jest największy faworyt tej karty. Yy, oglądałem tą walkę, wystarczy właśnie zobaczyć sobie tę walkę z Mezikiem. Tutaj jak utrzyma na nogach, to tutaj pojedynek do jednej bramki moim zdaniem będzie dość, dość zdecydowanie. Oczywiście, tak jak mówię, no zapasy, zapaśnik, Kaleio Romero, ale tak jak mówię, no bił się z gościem absolutnie dwa dwa, jak na tamtą walkę miał wtedy dwa dwa, w tej chwili ma dwa, no ta była z tego ostatnia walka, dobra. Yy, no, to, no nie wyglądało to zbyt kolorowo. Pierwsza runda zero obaleń, druga jakieś tam obalenia, kontroli za dużo, ten zawodnik wstawał, w trzeciej też jakoś tam podobnie z tego co pamiętam. No nie bardzo, nie, nie średnio, średnio to widzę. Oczywiście, tak jak mówię, mm, mam zasadę, tak jak już tutaj nieraz mówiłem, że przeciwko zapaśnikom nie gram. No ale to jest tak jakbym, no nie wiem, po też po walce Pietrzaka się trochę ostatnio, że to też takie zapasy wchodzi gościu w ogóle w wymiany gdzieś tam, nie mając jakiejś rewelacyjnej stójki, no moim zdaniem Buzukja to bierze i to bez mniejszych prawdopodobnie problemów. A kurs mamy w tej chwili na Denisa Buzukię jeden pięćdziesiąt sześć, jeden czterdzieści osiem się zrobiło, trochę ros, rosną te kursy i trochę mnie to z jednej strony niepokoi, jednakże ja Romero nie, nie widzę jakiegoś skończenia przed czasem jego yy, i nie widzę też tej kontroli zapaśniczej, tej dominacji zapaśniczej może tak yy, ze strony zawodnika Team Alpha Male, młodszego chyba dwadzieścia sześć, tak, nie no, młodszy jest Buzukja, dwadzieścia pięć w tym roku kończy w październiku. Nie, on dobry zawodnik, wydaje mi się, że on też jakoś może w U F C nie namiesza, ale gościu, który ma szansę coś tam wygrać, yy, ma szansę po-, porywalizować yy, na poziomie U F C. Yy, no, zobaczymy, czy jakby znokautował jakoś tam efektownie, to, to pewnie dostanie angaż, tak jak to będzie nudna walka, to może być różnie, znaczy nudna, gdzieś tam, nie no, też widzę oczyma wyobraźni, że Buzukja to wygrywa przed czasem, no nie jest to chyba jakiś typ strasznego finishera, czy zwycięstwa przed czasem na siedem, więc paradoksalnie pewnie decyzja tutaj będzie, zobaczymy jakie mamy linie tutaj na decyzję w tej chwili, na overy były, tak, over dwa i pół, jeden sześćdziesiąt pięć, więc decyzja Buzukja. Nie wiem jakie tam polskie buki mają yy, linie na to, bo jeszcze nie widziałem, powiem szczerze. Yy, ale no też tak już reasumując, to myślę, że Buzukja tutaj jest no, zdecydowanym faworytem i ja go po się, no, no dobra, dwa razy jeden pięćdziesiąt w tej chwili, tutaj z czymś jeszcze dobrym można by skleić, w sumie koło jeden pięćdziesiąt mamy tutaj jeszcze w jednej walce, ale się wypowiem zaraz. Yy, jeden pięćdziesiąt nawet do innych dyscyplin to jest, myślę, dobra opcja do, do jakiejś kombinacji i ja na niego postawię w tym pojedynku. Najciekawszy dla mnie pojedynek na tej karcie, yy, kategoria półciężka, Anton Turkalj kontra Acacio dos Santos. No i powiem szczerze, że tutaj mam mocną zagwozdkę, jeśli chodzi o to, o to starcie. Anton Turkalj już w zeszłym roku miał się bić yy, na kontenderze, miał walkę zakontraktowaną z, Ka z Kalojanem Kolewem, wypadł wtedy Turkalj, wskoczył Armen Petro, chyba z tego co pamiętam, z Kolewem się bił. No i co, Anton Turkalj związany ostatnio z organizacją trzy zwycięstwa, jednakże kaliber rywali, ogólnie kaliber rywali W jego karierze no nie był zbyt, powiem uczciwie, e, <laughs> najwyższych lotów, bo tutaj zaczynając od dołu mamy dwóch go-, trzech gości z rekordami na minusie. Mamy Polianidisa, który ma czterdzieści sześć lat i w tym roku przegrał cztery pojedynki od marca do czerwca. Przegrał cztery walki w pierwszych rundach. Z Rafałem Kijańczukiem też się bił, z tego co pamiętam, to w zeszłym roku chyba. Tutaj oczywiście miał się bić z Nosilią na Brave'ie w pierwszej walce. Bił się też z Grekiem, który też ma czterdzieści trzy lata w tej chwili. No zwycięstwo z Ibo Aslanem. Akurat ja powiem szczerze, że ja stawiałem na Ibo w tamtym pojedynku. Nie wierzyłem w jakoś w Antona, to były czasy jeszcze wirusowe, że tak powiem. Tam Turkalj wygrał, no, Ibo przegrał mocno z sobą, bym powiedział, bo tam kondycyjnie chyba Austriak wtedy spuchł i, i Anton Turkalj doszedł do głosu. No i szybkie zwycięstwo, taki lucky punch no, w pojedynku z Konstantinem Soldatowem. Miał zakontraktowaną walkę Anton z Wadimem Litwinem. No i co, no gościu, który wyszedł dwa razy do drugiej rundy, nie pokonał nikogo totalnie znaczącego poza Ibo. No Ibo jest solidnym zawodnikiem moim zdaniem i to jest tam jakiś wyznacznik, aczkolwiek tak nie do końca na amatorstwie jedenaście trzy, ale oczywiście I M A no nie oddaje tego, co się dzieje na zawodowstwie. Anton Turkalj dwadzieścia sześć lat, zawodnik z Göteborga, tam się przygotował tego pojedynku. I mamy Acacio dos Santosa czternaście cztery i to jest bardzo ciekawy zawodnik, tak notabene powiem szczerze, że się przyjrzałem dość mocno wczoraj jego pojedynku. I tutaj mamy gościa, który ma solidne zwycięstwo, pokonał Mateusza Szefela, Szefel, który bił się w zeszłym roku za Mateuszem Zakanowem, e, który wygrał Capeloso na P F L-u w tym, w tym roku, też jeden z większych chyba net dogów w tym roku, bo tam grubo ponad piątka była wtedy na, na Szefela. Zwycięstwo z Kemelem Otonim, Kemel Otoni bił się na L F A, ale to było w kategorii chyba półśredniej jeszcze wtedy. No a Acacio dos Santos jest takim właśnie zawodnikiem, który on ogólnie na wadze miał dzisiaj dwieście jeden funtów, no czyli dziewięćdziesiąt jeden kilo miał. Turkalj dwieście pięć zrobił i co tutaj przede wszystkim też warto, jeśli nie jesteście pewni, przyjrzeć się pojedynkowi jego z Brigajao. Brigajao bił się na Contender też, on się bił w kategorii ciężkiej, to tak z parę lat temu, tego co pamiętam. Pamiętam dokładnie z kim. A, z Jamalem Pogesem przegrał. Uuu, to, to dobry, dobry kawał, kawał trzy lata, trzy lata temu. No teraz Brigajao trochę sprzedaje ten rekord, bo był tu też po dwóch porażkach w walce z Dos Santosem, przegrał z, dobra, no mniejsza, z Popowem, z Kołbebem w Rosji. Ale tam dali dobrą walkę. Brigajao to jest solidny zawodnik, Acacio dos Santos też pokazał, że jest gościem, który ma kartę na trzy rundy. Może nie wyglądało to jakoś fantastycznie, rewelacyjnie, ale jednak no ja osobiście, jeśli mam postawić, to postawię tutaj na gościa, który no jednak ma te decyzje trzy rundówki na, na swoim koncie. Tym bardziej, że on w sumie to miał sześć decyzji w tych pojedynkach, jego sześć pojedynków, się sześć wygranych. Na pewnym sensie jest Przede wszystkim są w tej na Acacio Santosa śmieszne. Mężczyźni zjazd na siedemdziesiąt sześć stawiam, że będzie jutro ze dwa pięćdziesiąt. Tak gdzieś mi się wyda, bo tutaj wiem, że sporo osób na, na Dos Santosa też gra. No zobaczymy. Ja tutaj jeszcze jeden schemacik. Eee, mamy dwa pojedynki w kategorii półciężkiej w zeszłym roku Jailton Almeida Nassourdina Nassourdinowa. Z tego co tam widziałem, to Acacio dos Santos w grapplingu walczył z Almeidą. Oczywiście to nie M M A, ale jednak postawił tam w grapplingu. I mamy też ich Poterię z, Lukas, z Łukaszem Sudowskim, gdzie był też dużym underdogiem Ukraińców. De facto, oczywiście mamy dwie porażki europejskich, yy, półciężkich. Oczywiście mamy pojedynek, pojedynek też europejsko-europejski, ale ja myślę, że to ta, taki smaczek tylko. Yy, ja myślę, że ja na Turkalja bym nie postawił. On jaki by nie był utalentowany, tak cholera wie jakie ma cardio i yy, też kończył, tak jak mówię, szybko te pojedynki, ale to z boomami też takimi, że głowa mała. Yy, nie wiem, nie wiem, ja bym nie postawił tutaj grosza, a spróbuję na Acacio dos Santosa. Myślę, że po tym kursie, jaki mamy w tej chwili, te dwa siedemdziesiąt sześć, dwa osiemdziesiąt to jest do singla. I jeszcze też statystycznie tutaj, bo tego nie powiedziałem, pamiętajcie, że tutaj mamy siedemnaście na pięćdziesiąt, czyli trzydzieści cztery procent, czyli co trzeci pojedynek kończy się statystycznie na kontenderze. Oczywiście być może to będzie przełamane, bo też patrzmy tutaj, jedna walka trzy, jedna, dwa, dwa, jeden, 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 dwa, trzy. Czyli tak zasadniczo w każdej, na każdej gali mamy jakiegoś underdoga. Jeśli ja miałbym wskazać jakiegoś underdoga w tym pojedynku, no to naturalną koleją rzeczy jest to, że ja tutaj postawię na Dos Santosa i spróbuję na Brazylijczyka, bo myślę, że to jest solidny zawodnik, też tak jak mówię, dużo osób tutaj Jailtona Almeida skreślało w zeszłym roku, Nassourdine Nassourdinow miał się po nim przejechać gościu, który przecież był mistrzem A C A, a wyglądał jak dziecko we mgle tak naprawdę w pojedynku z Almeidą, z tego co pamiętam w tamtym pojedynku. Almeida wygrał pierwszą rundę, w drugiej wygrał yy, sobie przed czasem, nie pamiętam, chyba poddaniem, ale już nie chce mi się wracać do tego pojedynku, nie będę sprawdzał. A Dos Santos, no tutaj jeśli miałem postawić, to pewnie decyzja i myślę, że też a, prawdopodobnie Turkalj będzie miał tutaj yy, przewagę na początku, a później do głosu być może dojdzie dos Santos. Ja spróbuję na Brazylijczyka. Po tym kursie kusi, kusi jak najbardziej, też sporo gdzieś tam jest takich zdań, z tego co widziałem, że, że warto na Dos Santosa postawić. Ja spróbuję, po tym kursie jak najbardziej. Oczywiście ja nie uważam Turkalja za jakiegoś słabego zawodnika, bo to jest solidny, solidny gość jak na europejskie warunki, dobre nazwisko, gdzieś tam sporo osób też w K S W pewnie by go widziało. Być może się w K S W pojawi, jak przegra. No tutaj jeśli nie wygra efektownie, nie ustrzeli Dos Santosa. Dos Santos zobaczymy, jak jeszcze przegrywa. Zbrigażało przez kontuzję. No i tak, przegrał tutaj decyzją i przez poddania dwa razy. A Turkalj przez poddania to chyba nie wygrywał. A nie, wygrywał, wygrał raz z Ibo właśnie, z Borisowem. Ciosy, ciosy, dwa poddania na siedem wygranych. No Dos Santos nie dał się poddać Almeidzie, no to raczej jeśli Turkalj nie ustrzeli czym szybko, to prawdopodobnie do głosu dojdzie Brazylijczyk. Ja widzę value tutaj w tym kursie i postawię tutaj na, na Acacio dos Santosa. No i szybciutko dobrnęliśmy do um, main eventu tej gali. No i mamy tutaj dobre zestawienie sportowo w kategorii średniej. Ozzy Diaz kontra Joseph Pyfer. Powiem szczerze, że też mam mieszaną uczucia co do tego pojedynku.
I co? Ozzy Diaz siedem jeden. Ozzy Diaz ostatnio związany był z L F A, bił się w Bellatorze też, to jest też dosyć doświadczony zawodnik. Dobre wygrane ma tutaj przede wszystkim te dwie z Mosesem Murrietą i z Bruno Assisem. Yy, gościu, który ma bardzo dobre warunki fizyczne na tą kategorię, metr dziewięćdziesiąt trzy, też zasięgu tutaj nie ma akurat, ale no gościu ma łapy naprawdę długie. Yy, jest, ma trzydzieści siedem lat, jest w swoim prime, można powiedzieć. No jest naprawdę dobrym, dobrym zawodnikiem już obitym. Miał tutaj main event na L F A, więc to też jakiś tam był underdogiem. Zdobył pas, znokautował Bruno Assisa, którego też mieliśmy w kontenderze, z tego co pamiętam. Yy, po dobrej walce, pro-, może zaraz, inaczej do tego przejdę zaraz. Yy, mamy Josepha Pyfera, Joseph Pyfer osiem dwa, Pyfer miał swoją szansę też w kontenderze, przegrał tam przez kontuzję, wtedy, e, złamał mu rękę Stoltzfus po obaleniu, wtedy ręka mu się tak nienaturalnie wykręciła i on bardzo długo dochodził do siebie po tej, e, kontuzji, wrócił w grudniu ubiegłego roku, znokautował Austina Trotmana niepokonanego, jednak tam kursy były około jeden dwadzieścia, pamiętam, na Pyfera ja grałem. Zakontraktowany był Caio Magalhães na tamtą galę, wtedy jeszcze wcześniej porażka z Jonovanem Patim, którego też pchali do U F C, e, też na kontenderze został zweryfikowany tam przez kogoś, nie pamiętam przez kogo, chyba przez Jeffa Holmesa, e, ale nie jestem pewny. Mm, Pyfer no, jest niższy, też zasięg ma całkiem spoko. No i dobra, Ozzy Diaz. Przede wszystkim Ozzy Diaz jest zawodnikiem, który kurde sporo przyjmuje i to jest jakimś tam jego problemem moim zdaniem. O ile tutaj Moses Murrieta sobie fajnie zdemolował, bił tak jak chciał, z Bruno Assisem przyjął sporo. Bruno Assis, y, gabarytowo był podobny do Ozzy'ego, ja sobie zaraz zerknę, na pewno wzrostowo byli bardzo zbliżeni. Yy, niższy był ciut, no i lepszy zasięg Assis miał choćby od Pyfera, to też tak, yy, notabene, yy, aż o pięć centymetrów chyba. Diaz podobny miał wtedy jak Assis zasięg, oni się sporo tam przyjmowali, Diaz dwa razy posadził, trzy razy w sumie do zakończenia, trzy razy Diaz miał Assisa na, na dechach, więc myślę, że no rzeczywiście tam uderzenie ma, może nie, to jest, nie jest jakieś piorunujące, nokautujące, ale on bije, wydaje mi się, w punkt, korzysta z tego zasięgu i naprawdę no gościu, wydaje mi się, że ma coś w sobie, ma coś w sobie, co może y, gdzieś tam w U F C y, no ja nie widzę go może na ten moment gdzieś tam w jakimś tam topie i tak dalej, ale myślę, że on gdzieś tam z biegiem kolejnych walk może naprawdę być takim niewygodnym dla, dla zawodników U F C średnim. Takie odnoszę wrażenie. Mamy Pyfera jeszcze z drugiej strony. Pyfer, który odnoszę wrażenie, on technicznie będzie prawdopodobnie lepszy niż Diaz, ale ciekawostka, Pyfer bardzo długo dochodził do zdrowia, to jest gościu po bardzo ciężkiej kontuzji, on sam to, yy, sam się wypowiadał na ten temat. Dużo po lekarzach, dużo, bardzo długo dochodził do siebie, gdzieś tam y, ciężko było mu się po prostu, on sam mówił, że nie mógł wyprowadzać ciosu nawet tą ręką. Gościu po tak ciężkiej kontuzji, zobaczymy, czy wróci w dobrym stanie, przede wszystkim na zawodnika takiego jak Diaz, bo tutaj stawiam, że będzie napierdalanka i mi się wydaje, że Pyfer raczej nie znokautuje Diaza. Oczywiście Pyfer większość pojedynków wygrywał też przed czasem, jednak ci zawodnicy też nie byli najwyższych lotów, zero dwa, trzy cztery, no pięć pięć, pięć siedem, dziesięć dwanaście to do pojedynku Johnovan Patim. Z Patim No John Patti, tak jak mówię, w tej chwili ma rekord chyba ujemny albo taki, no sześć sześć, tak. Też tego pchali do U F C, ale został zweryfikowany, a właśnie przez Konca na Fury, na Contenderze przez Picketta, na L F A dwa razy, no tutaj mm, nie przemawia do mnie Pyfer. Pyfer jest dobrym zawodnikiem, solidnym, z dobrym rekordem, ale jest po grubej naprawdę kontuzji. Tak jak mówię, sam wypowiadał się na ten temat, że piękna historia, jeśli wejdzie do U F C po takich kontuzjach, on nie mógł ciosu wyprowadzić, zmienił team w ogóle i tak dalej. Jednak ten kaliber tutaj, może nie tyle kaliber rywali, bo Diaz też jakichś rewelacyjnych yy, nie miał rywali. Jednak tak dwie walki na Bellatorze, dwie walki na L F A, też z Murietą. Murrieta też chyba na M jeden Challenge, z tego co pamiętam, sobie rywalizował chyba z całkiem niezłym jakimś tam chyba powodzeniem. Dobrze chyba kojarzę. Nie, nieźle. A tak, bił się na M jeden, dwie walki, dobra, ale to Bellator, L F A, trochę mi się tam, z kimś mi się chyba pomyliło. Yy, no i co, no kursy mamy w tej chwili pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, spadki z Pyfera trzy pięćdziesiąt na jeden osiemdziesiąt dziewięć. Znaczy ja osobiście jestem za Diazem tutaj. Yy, Być może bym postawił na Pyfera troszeczkę w innych okolicznościach, ale na ten moment... Yy, znaczy na ten moment to też trzeba się zastanowić, czy warto grać w ogóle, bo tak, Diaz yy, rośnie z jeden trzydzieści trzy, była już dwa trzydzieści, teraz mamy spadki. Jeden Bóg wystawił tak, drugi wystawił tak, no, no, no ja jednak na Diaza miałbym postawić, jak ten wyższy kaliber rozgrywek, no bo L F A, mistrz L F A, dwie walki w Bellatorze, on gdzieś tam tą otoczkę. Znaczy no Pyfer też się bił w kontenderze, no Pyfer pamiętam ze Stoltzfusem nie wyglądał źle, on obalił na, gdzieś tam w środku rund, pamiętam Stoltzfusa, potem Stoltzfus go rzucił nim i właśnie tą rękę mu złamał. No ja na gościa po takiej kontuzji nie postawię, powiem szczerze, z takim bitnikiem jakim jest Diaz, bo jeśli by, byłby to inny zawodnik, to, to jeszcze bym się był w stanie zastanowić, bo jakbym miał zawodnika jakiegoś tam bardziej takiego, o, oczywiście Ozzy Diaz jest statyczny dosyć, bo jest wysoki, ale on naprawdę korzysta, idzie do przodu, bije, no mało, że nie widać rzeczywiście i no ja na Diaza jednak. Ja jednak na Diaza minimalnie, bo minimalnie myślę, że pięćdziesiąt pięć na czterdzieści pięć tutaj na Diaza i też trzeba się zastanowić, ale ja po tym kursie i yy, patrząc na jego ostatnie pojedynki, to no to postawię na mistrza L F A i myślę, że to, to będzie dobry typ. Dziękuję serdecznie, szybciutkie typowanko, tak jak mówiłem, e, poleciały cztery walki, ta jedna walka, szkoda trochę, bo w sumie tutaj Basharat był jej chyba największym faworytem, jeśli chodzi o tą kartę. No i dobra, tutaj szybciutko to żeśmy zrobili. E, w tym tygodniu nie wiem co tam jest, na pewno Armia Fight Night, e, nie wiem czy będę wrzucał typowanie, na pewno U F C się pojawi, jest jeszcze Rizin chyba, w, to Grand Prix w kategorii atomowej, całkiem dobrze się zapowiadające. Powiem szczerze, jak ja tam gdzieś tam... Ym... nie jestem fanem żeńskiego M M A, znaczy lubię oglądać, ale, yy, ale tutaj rzeczywiście jeśli chodzi o Rizin, jakąś tam walkę Seiki, Seiki Izawa oglądałem, nie pamiętam z kim ona się biła, z, z Ayaką Hamasaki chyba, yy, mogę się mylić, bo nie, nie jestem aż takim jakimś tam, nie mam takiej wiedzy, jeśli chodzi o Japonię, ale ta walka no, była konkretna i wydaje mi się, że też patrząc na roster, jeśli chodzi o Rizin właśnie yy, tamtej karty, to no zapowiada się dobrze, powiem szczerze, i pewnie poświęcę poranek niedzielny, bo chyba w niedzielę to jest.
rano, to pewnie wstanę se rano i po U F C może jeszcze na dobitkę to Rizin się obejrzy. Dobra, no nie, prze-, nie przedłużając już, zapraszam do oczywiście typowania, do subów, do udostępniania, do wspierania zrzuteczki. Do wspierania zrzutki na psy już uzbieraliśmy dwieście dziesięć złotych, zajebista sprawa, powiem szczerze, że propsuję mega mocno tutaj, zajebista grupa jest na Discordzie, bo, e, zakłady były, bo to chodzi o zakłady, kto nie wie, to tutaj mamy na Discordzie zakłady charytatywne, yy, poszły zakłady trzy, jeden chłopak nie wpłacił jeszcze, tutaj dwie osoby wpłaciły czterdzieści złotych, w sumie mamy już dwieście dziesięć, zajebiście. Yy, przy pięciuset złotych będziemy tutaj chcieli, ja będę chciał z moją dziewczyną wesprzeć prawdopodobnie, yy, schronisko w Dyminach tutaj w okolicach Kielc. Wesprzemy, yy, przy kwocie pięciuset złotych, kupimy tutaj karmę, jest jeszcze plan, bo rozmawialiśmy też z ludźmi tutaj ze schroniska, że, yy, będziemy żwirek dla kotów kupować. No, no brakuje tam rzeczy, miasto nie wspiera niestety, yy, wspiera schroniska, tam w ogóle są różne dziwne rzeczy, jak to w takich, y, instytucjach, placówkach jest. Y, efekty będzie na pewno tutaj, rozliczymy to wszystko, a ja tam żadnych pieniędzy na pieski, na zwierzęta nie przytulać nie mam zamiaru, także będzie wszystko rozliczone, kupimy karmę za pięć stówek, pojedziemy do schroniska, psy będą szczęśliwe, każdy z nas zrobi jakiś tam dobry uczynek. No i co, dobra, zapraszam oczywiście do oglądania, tak jak mówię, e, następne typowanie stawiam, że czwartek, piątek pewnie się pojawi. No i co, udanego tygodnia, no bo mamy dzisiaj poniedziałek, także siemanko i do zobaczenia na następnym typowaniu.